Cześć, CAR_DOKTOR. Powiem Wam tak, 29 lat naprawiam samochody i zastanawiam się, czy cokolwiek jeszcze mnie zdziwi. Klienci przyjeżdżają do serwisów i mówią: proszę pana, proszę naprawić samochód najtaniej, najtaniej jak się da. No to jest jeden z przykładów naprawy samochodu najtaniej jak się da. W Volkswagenie Fox ktoś przed nami wymienił szczęki hamulcowe, zestaw montażowy, wszystkie sprężynki, cylinderek hamulcowy, przy okazji piastę z prawej strony. Ale dlaczego do cholery nie wymienił z lewej strony, gdzie w zestawie szczęk hamulcowych mamy komplet na lewą i prawą stronę? I zobaczcie, tutaj są szczęki nienitowane, ładny cylinderek, ładna piasta. Nie wiem, nie rozumiem pewnych rzeczy. A co z drugą połową szczęk? Do kosza to wylądowało? A tutaj zobaczcie, Ferodo, inna konstrukcja, skręcane szczęki. Tak wygląda cylinderek, jeżeli się uszkodzi i puści przez uszczelnienia płyn hamulcowy. Czy nie można było tego wykonać od razu? Czy nie można było od razu wymienić drugiego zestawu szczęk hamulcowych? Ponieważ z tamtej strony, widzieliście, jest nowy cylinderek, czyli jak jest nowy cylinderek, to oznaczało, że tamten cylinderek puścił, uszkodził się. Rzeczą obligatoryjną naprawiamy lewą stronę układu hamulcowego, musimy też naprawiać prawą stronę układu hamulcowego. W samochodzie osobowym nie ma tak jak w ciągniku podzielony pedał hamulca, że możemy oddzielnie hamować se prawą stroną układu hamulcowego lub lewą stroną układu hamulcowego. Obydwa cylinderki pracują tyle samo, obydwie szczęki pracują tak samo w identycznym okresie czasu. Nie rozumiem tego. I teraz tak. Klient chciał mieć tanio, no to ma tanio. Wymienione tylko z jednej strony układ hamulcowy. I teraz tak, trafia auto do kolejnego warsztatu. Klient może nie pamięta historii, że miał tanio być naprawiony. Jaka jest sytuacja? Będzie. Bo warsztat oszukał, bo mechanik to złodziej, bo zmienił tylko jedną stronę. A co zrobił z szczękami na drugą stronę? Na stronę lewą? Czyli ukradł te szczęki hamulcowe. Zupę sobie pewnie z nich gotuje. I to właśnie jest taka sytuacja, że ma być tanio, tanio to znaczy tanio, ale niekoniecznie dobrze. Cześć.